Cześć, witajcie, z tej strony thevictors500, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii, zastępczej serii World of Minecraft, czyli serii Extreme Minecraft. Będzie to seria podobna do serii World of Minecraft, jednak będzie się różniła jednym, czyli tym, że na niej będziemy troszkę bardziej grać na luzie, nie będziemy aż tak bardzo budować. Jeszcze z tego powodu zmieniłem serię, z tego powodu też, że biorąc pod uwagę na przykład powiedzmy, że tamta seria troszkę była nie za bardzo zorganizowana, tą serię przynajmniej postaram bardziej, żebym po prostu bardziej zorganizował, żeby po prostu wszystko ze sobą współgrało. No i co? I zaczynamy. Tutaj, jak widzicie, był spawn. Jestem teraz na wersji 1.4.2. Tak. I mam jedynie wgranego Optifine'a. A więc tak, pierwszy odcinek będzie taki jakby troszkę na luzie, jak zresztą pierwszy odcinek World of Minecraft. W pierwszym odcinku powiem tak, zbierzemy troszkę surowców oraz spróbujemy wybrać jakieś miejsce na nasz cały pierwszy sezon. Tak, no. Więc jak zwykle zbieramy drewienko. Drewno drewnem. W sumie to i tak nic nie daje, ale tak. I jeszcze w tej serii będzie też taka różnica, że będziecie mogli mi troszkę bardziej podpowiadać, ponieważ ja jeszcze za bardzo niestety nie znam się na wersji 1.4.2, więc z tego powodu bardzo by dobrze było, gdybyście pomogli mi trochę z nią jakoś się troszkę zaprzyjaźnić, że tak to powiem, ponieważ ja tam jeszcze za bardzo tak, no, po prostu się nie znam z nią, po prostu jeszcze nie wiem na przykład jak się tam niektóre itemy tworzy. Dobrze. To może już, no, tyle na pewno drewna nam wystarczy na początek. Weźmy sobie, zróbmy tak, crafting. Z tego co wiem w tej wersji jest. W tej wersji już niestety przyciski nie da się naciskać prawym przyciskiem, tak jak to było, to znaczy, sorry, nie da się lewym przyciskiem naciskać, tak jak to było w poprzednich wersjach. Więc troszkę to jest troszkę na minusie, ponieważ w sumie Wolałem, kiedy to się naciskało prawym przyciskiem. Teraz jak widzicie troszkę mam... Oj, klatkuje mi trochę Minecraft, a to z powodu tego, że jak wiecie generuje mi się nowy świat. Cieszył się bym, gdybyśmy mieli na tym świecie jakieś, powiem tak, bagna. Jakieś bagna. Naprawdę było fajnie. Oraz też fajnie by było, gdybyśmy znaleźli jakieś... Wall, jakieś klatkę. Jakieś, że tak powiem, jakąś dżunglę. Bo to by było przynajmniej dużo drewna, a drewno nam się w tym sezonie naprawdę przyda. W ogóle nie w tym sezonie, sorry, tylko w tej serii. W sezonie to może nie, ale w serii. Czekajcie, czy ja dobrze idę? Chyba tak, gdzieś w tą stronę musimy iść. Dobrze. Ponieważ ja już sobie tutaj troszkę po tej mapie, znaczy nie po tej mapie, ale wygenerowałem sobie drugą taką samą mapę i polatałem sobie trochę na creative, żeby jakieś tam dobre miejsca znaleźć, więc... Że jakieś tam, nie wiem, no. Więc jak wybrałem równinę, tak samo jak w World of Minecrafcie. W sumie mogłem nie zakończać tej serii jednak, że po prostu, no, ten teren nie był aż tak ciekawy jak tutaj. Czy tutaj, nie wiem, czy będzie ciekawy, ale to chyba tu już jest. Co? Tak, chyba to jest tutaj. Tak. Czekajcie, raz sprawdzę. Powinno być tutaj. Tak, to jest to miejsce. Tutaj będziemy... Tu w tym miejscu przesiedzimy cały sezon pierwszy Extreme Minecrafta. I teraz może tak, tak sobie pomyślałem, że dobrze by było jednak, żeby to była jakaś taka troszkę większa równina. I żeby było obok dżungla oraz jakiś las. Las jako tako jest tutaj, w tych miejscach. Jednak przydałby się jeszcze dżungla. I niestety dżungli jak latałem tutaj na Creative nie znalazłem. Jedynie co znalazłem góry, które naprawdę też się, o właśnie, takie góry, które na pewno też się przydadzą w czymś, w jakiejś bazie. I jeszcze jako tako znalazłem w tamtą stronę, zaraz tam pójdziemy, czy już w sumie idziemy. Znalazłem tam bagna, na których może się wygenerować, z tego co wiem, chatka wiedźmy.
W której powinna być wiedźma. Jednak co do tego nie jestem przekonany, ponieważ już kilka bagien na różnych save'ach sprawdzałem i dość często zdarzało mi się, że jej nie było, więc oby była. No i w sumie tutaj tyle teraz, bo co innego. No, ładny nawet teren. Naprawdę, ten nawet teren to nie jest taki zły. Jednak za bardzo teraz nie mam za bardzo takich pomysłów na jakie jeszcze budowle w tej serii wybudujemy, ale z tego co wiem, na pewno wybudujemy tutaj drzewo, jak to miało być w World of Minecrafcie. Tylko teraz tak, gdzie jest ta, no wiecie co, te bagna. A, tutaj są, dobra. By były duże, to przy okazji też może zrobimy jakiegoś mob grindera w przyszłości. Żeby po prostu mob grindera slime'ów, bo z tego co wiem, to one się na bagnach teraz spawnią na powierzchni, co jest naprawdę przydatną rzeczą, bo <clears throat> sorry, bo będziemy mogli przynajmniej mieć nieskończenie wiele slime ballu. A, i właśnie, z tego co jeszcze planuję to... O, nie, noc się robi. Z tego co jeszcze planuję to w tym sezonie spróbujemy jeszcze wybudować mob grindera, który nam się naprawdę przyda, bo będziemy potrzebowali niezmiernie dużo gunpowdera do zrobienia TNT, który również nam się przyda, ponieważ mam jeden taki projekt, na razie nie będę wam mówił jaki, który jest naprawdę duży. Oraz z tego co wiem, może jeszcze zrobimy sobie latającą wyspę tutaj właśnie na tym. Drzewo to będzie też, ale również będzie latająca wyspa, na której będzie dom. Drzewo to w sumie zrobimy magazyn w drzewie. W drzewie będzie magazyn, za to dom będzie na tej latającej wyspie. Dobra, wiecie co? Bo robi się noc, ja jestem na peacefulu. Peacefulu i na razie jako tako nie będę zmieniał sobie na easy, bo nie chcę coś sprawdzę, dobra. Bo nie chcę po prostu narażać swojego życia, nie chcę od razu w pierwszym odcinku zginąć. Owca. Ta owca. Dobra, nieważne. I może jeszcze I może jeszcze no... Jeszcze na razie poszukajmy, może znajdziemy jakąś chatkę. Bardzo bym się cieszył, ponieważ z tego co wiem, tam jest kociołek oraz skrzynia. A w skrzyni mogą być dość ciekawe itemy na początek. Dobra, tam już z tego co wiem nie ma. Nie ma tam już dżungli w tamtą... Znaczy, o Jezu, co ja gadam, dżungli. Fu. Bagna. W tamtą stronę nie ma, a w tą raczej jeszcze jest. To może jeszcze sobie przejdźmy się jeszcze. Ta. Co do Rei'Minimap, to jeszcze się zastanawiam, czy zainstalować. Ale myślę, że może pogram na zwykłym survivalu. Tak. Tak, jak widzicie, pewnie teraz gram na Faithfulu, nawet dopiero teraz mi się przypomniało, że na nim gram. Ponieważ, no, po prostu ma ładniejszy wygląd. O, jakie klatkuję, jak mi to klatkuje. Jak kupię sobie ten lepszy procesor, to będzie dużo lepiej. Dobra, wiecie co, no może zróbmy sobie jakiś mieczyk, tak w razie czego. O, achievement get. Pierwszy achievement w tej serii. A, właśnie. Muszę jeszcze sprawdzić, jak wgram ten filmik do YouTube'a, to sprawdzę, jaki był mój pierwszy podniesiony item. Może zrobimy świątynię właśnie tego itemu. Jeszcze nie wiem, może nawet taką, może coś takiego nawet będziemy mogli stworzyć, bo myślę, że to może być dość ciekawy projekt. Tak. Mamy tutaj na razie 2 kilo, nie wiem po co 2 zrobiłem, ale dobra. Może się przydadzą, mogłem siekierę zrobić. Równie dobrze, ale to na razie, no właśnie. Tak. Dobra, może powrócimy już do tamtego miejsca. No niestety nie udało się znaleźć chatki na bagnach, no ale to nic, myślę, że jeszcze jakieś bagna spotkamy w tej serii. A tym bardziej w na pewno kilku sezonach. To akurat mamy na bank. Czekajcie, gdzie jest to miejsce? Ta. Jeszcze przydałaby się dżungla, no ale coś mi się zdaje, że z tego co wiem, gdzieś tutaj niedaleko jest biom tajga, czyli biom zimowy.
Która na pewno nam się też przyda. Ale oczywiście zwykły biom to na pewno, nawet nie na pewno, tylko on po prostu na bank nam się przyda. Zwykły biom, bo naprawdę tego drewna będziemy potrzebować bardzo dużo, a ten. No a jak jest, to niech już będzie. Dobra, no to może już wrócimy sobie do miejsca naszego zamieszkania. W sumie nie mamy jeszcze miejsca zamieszkania, no ale mamy już wybrane. To, tylko gdzie to było? Czekajcie. Tego nie widziałem. Ale już sobie przy okazji zbierzemy. Bo się przy okazji już przyda. No. I może teraz sobie chodźmy już w stronę, to czy... W ogóle nawet nie wiem, gdzie to jest, kurczę. No, mogłem sobie zapisać kordy. A czekajcie, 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 czekajcie. Tak, już wiem, gdzie jestem, wiem. Wiem, gdzie jestem. To jest ta góra, a nasz dom jest w tamtą stronę. To czy nasze miejsce, nie nasz dom, tylko miejsce na dom. Tak, jeszcze nie wiem, czy na początek wybudujemy dom, czy na początek wybudujemy drzewo. Ale podejrzewam, na początek wybudujemy drzewo, ponieważ dom to może być, to powiem wam tak, na razie jeszcze nie przekonujcie się, że na pewno tak będzie, ale na razie mam takie plany, że tutaj wybudujemy, tutaj jak widzicie taki okrąg, tutaj wybudujemy drzewo, mam takie plany, a dom wybudujemy, tutaj gdzieś będzie port, z tego co wiem, a dom wybudujemy tam na górze. A z racji tego, że to jest dość mało miejsca na właśnie na tą wyspę latającą, więc wiecie. Dobra, no to gdzie by teraz tutaj zrobić taką pierwszą chatkę? Jakby była jakaś jaskinia, to bym sobie wziął. Chociaż czekajcie, może tam jest jakaś. Z tego co wiem, chyba jest. To się na pewno przyda. Dobra, no to może tak. Dobra, no to teraz musimy znaleźć tylko tą jaskinię.
O, tu jest jakaś jaskinia. Oby była dość duża. Ta duża. Mówię duża, a jest mała. Dobra, ale przy okazji jest węgiel, to się na pewno teraz przyda. Może wiecie co, ja już tak, żeby było troszkę ciekawiej, włączę EasyCam. Na razie nie będę przesadzał. Czekajcie. Wiecie co? Oj, nie, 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 dobra, ja tam nie idę. Heh. Dobra, pójdźmy sobie może... O, tu jest dość dobre miejsce. Chociaż wiecie co, może nie. Może nie. Znajdźmy sobie jakieś inne miejsce. O kurde. Dobrze, dzień już wstaje. O szlag. Ach. O kurde, ale one zabierają. Shit. O shit, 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 shit. Ty, ty, ty. O, biją się. Biją się. To ja tą przy okazji wykorzystam. O kurde, nie, nie, nie. Dobra, bijcie się, bijcie się. Nie, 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 debilko. Debilko. O kurde. O. Uff, w ostatniej chwili. Jeszcze jeden strzał chyba by mnie zabiły. Wow, tutaj jest nawet ładna dolinka, ale nie, nie, ja w dolinie się teraz na razie nie osiedlam. Przynajmniej nie w tym sezonie. Dobrze, może pójdźmy sobie... Tu nie ma nic, dobra. Musimy znaleźć naprawdę jakąś taką, może nie sporą, ale jakąś taką jaskinię. Dość taką głęboką. Ponieważ tam chcę się jak na razie osiedlić. Czekajcie. Wiecie co? Według mnie to tu jest dość dobra jaskinia. Tak. Ta jaskinia jest nawet bardzo dobra. Jak na początek to nam wystarczy. To tak sobie tutaj przekopię troszkę teren. Dirta troszkę nakopię, żeby sobie troszkę zakopać ten, to tutaj takie to wyjście. Dobra, jakoś tak. Tutaj sobie tak zróbmy. Wyjście na zewnątrz jest. Dobra. O, może być. Dobra, tutaj się wkopiemy. A nawet wiecie co? Zrobię tutaj jedno. Co by nie było za duże.
Myślę, że w przyszłym odcinku wybierzemy się na jaskinię. A nawet nie myślę, tylko wiem, że wybierzemy się na jaskinię, żeby po prostu troszkę je pozbierać jakieś tam, jakieś, nie wiem, jakieś tam podstawowe jakieś żelazo i inne takie jakieś runy. Rudy. Fu, rudy, nie runy, co ja gadam. Ostatnio właśnie sobie grałem w Thaumcrafta, dlatego teraz mi się coś troszkę myli. Ale myślę, że to problemu nie natwarza. O, postawmy sobie pierwsze pochodnie. Nie wiem, dobra, może taka, myślę, że odległość wystarczy. Tak, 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 tak i... Dobra, dotąd. Teraz jeszcze tylko trzeba wszerz powiększyć. Zróbmy może już teraz, sobie troszkę mieć jakąś obronę. Zróbmy sobie już drzwi. I może przy okazji, jak mamy jeszcze drewno, jakąś tam pierwszą skrzynkę, żeby przechować te nasze jakieś tam bardziej ważniejsze jak na razie rzeczy. A dynie to nawet wiecie co? Jako że to jest taka niby pierwsza baza, to sobie może coś takiego zrobimy. O. Dobra. I dobra, no to teraz sobie może musimy teraz tak. Coś sprawdzę. Dobra. Może teraz, wiecie co, pozbieramy troszkę wełny na łóżko, bo na pewno nam się łóżko teraz bardzo przyda. Łóżko w sumie to o kurde, prawie mnie zabił. Łóżko to w sumie teraz podstawowa rzecz, jaka będzie przydatna. No i jeszcze może jedzenie jeszcze pozbierałem przy okazji. A kurde, nie ma. Jeszcze tylko jedna wełna. Z tego co ja widziałem w tamtą stronę, jest dość fajny las, w którym jest naprawdę dużo owiec. Myślę, że do niego też się kiedyś wybierzemy. W jakimś tam piątym odcinku. Bo to w sumie to czy w piątym odcinku, może nie w piątym. Nie wiem, no już kiedy będziemy budować tą. No, miałem to na końcu języka, ta farmę, tak, farmę. Farmę owiec. Dobra.
Okej, no to mamy już łóżko, mamy to. No teraz sobie troszkę pokopmy. Właśnie mamy już przecież tego kobla. To może ja już sobie zrobię sobie już łopatę cobblestone'ową. No i teraz troszkę powykopujmy sobie tutaj miejsca. Jakieś takie może... O, gdzieś takie. Takie na pewno wystarczy nam jak na razie. Jakiś tu taki pierwszy podstawowy na pewno magazyn zrobię jak teraz. Sobie tam jakieś itemki schować, jakieś tam ważniejsze, nie wiem. Jakieś tam diamenty i takie. Jeżeli w ogóle będziemy mieli teraz diamenty. Chociaż jeden diament. Dobrze, dobrze. To może tak. <coughs> Kurczę, jedzenie by się przydało. Wiem, co zrobię. Wiem. Zrobimy sobie piecyka i poprzepalamy już sobie jakieś tam. Weźmy sobie jedno drewienko i sobie przepalmy kurczaczki. Myślę, że one cały nam głód zapełnią. Więc jak na razie to wystarczą na pewno. Później będziemy musieli stworzyć farmę świnek albo owiec. O Jezu, co ja gadam? Owiec. Albo krów. Chociaż chyba bardziej się przyda farma krów. Ponieważ jak wiecie, krowy wydropią nam dwie rzeczy, czyli skórę i mięso, a świnie tylko jedną rzecz, więc... No i jeszcze expa oczywiście, no to wszystkie akurat zwierzęta expa dają. A więc ten... Właśnie expa też chyba dostaje się za wydobycie tej rudy. Tak. Dobra. To może zróbmy sobie jeszcze siekierkę. Właściwie po co mi siekierka? Nawet nie wiem.
A może sobie troszkę, wiecie co, przełożę to już w jakieś inne miejsce, żeby było bardziej tak po prostu jakoś po ludzku, żeby nie wyglądało to jakoś inaczej. Jakoś nie wiadomo jak. Dobra, to miejsce już jest wykopane, to sobie może tutaj oświetlmy bardziej i będziemy już kończyć odcinek, co by was nie zanudzić trochę. A więc dziękuję wam za dzisiejsze pooglądanie. Oglądajcie moje inne filmy. Trzymajcie się i cześć. Do zobaczenia do przyszłego odcinka. Pa, pa.